Godzina 0 przy Matejki się zbliża. Wierny kibic minuty odlicza. W całym mieście biało-niebiesko, rozpoznawalne Świnoujskie Królestwo. Kordon kibiców z każdych stron napiera. Pod stadionem wzrasta atmosfera. Bramy otwarte, czas na premierę. Podnieście w górę niebieską banderę. Wyspiarze do boju, okrzyk już znany. Przeciwnik, gdy słyszy, liże rany. Fanatyzm z trybun bije jak z pasa. Flota do przodu, za rok ekstraklasa. Piłkarzu floty, pokaż dziś serce. Dla ciebie z trybun uniesione ręce. Kibice dla was, wy dla floty. Ruszcie litery i do roboty. Flota Świnoujście, dumny styl i pasja. W górę barwy, okrzyki i hasła. Przed końcem meczu nie krzyczą basta. Kibice.